Koalicji Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo. Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo.
Proszę bardzo.
Najpierw pytania. Od kiedy funkcjonuje administracja Centralnego Portu Komunikacyjnego? Ile osób zatrudniało i do jakiego etapu inwestycja została zrealizowana? I ile kosztowało to w całości społeczeństwo? I jak poprzedni rząd zamierzał go finansować? A teraz Centralny Port Komunikacyjny to bardzo ambitna wizja PiS-u. Wizja, przedsięwzięcie na miarę Muska. Były bardzo kosztowne konferencje, naprawdę bardzo kosztowne, wyszukane gadżety, miliardowe wydatki już w całej skali. I co następcom zostawił PiS? Wizję na poziomie 200 miliardów i list intencyjny. I to wszystko. I mając problemy ze służbą zdrowia, z edukacją, z mieszkaniami komunalnymi, z transformacją energetyczną, z bezpieczeństwem, bo przecież już zaczynały się zawirowania za naszą wschodnią granicą, to PiS żył tylko tą swoją wizją. Bezpieczeństwo to słowo obce dla państwa. Planuje się Centralny Port Komunikacyjny przy wątpliwej rentowności w dłuższej perspektywie. Planowane olbrzymie wysiedlenia, wycinki lasów i potencjalne zwiększenie emisji CO. I tak naprawdę to CPK wcale nie cieszy się tak wielkim poparciem. Ludzie zostali wmanipulowani. 200 tysięcy to jest 0,53% ludności Polski. I tak na marginesie, w imieniu mieszkańców wschodniej części Mazur proszę o likwidację dróg brukowanych, kamiennych w województwie na Mazurach, jeszcze po niemieckich. Tego nie zrobiliście. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani poseł.